Już jest dobrze namoczone, ale to nie o tym. Zobaczcie tu, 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 tu. Już się robi białe, tu wszędzie, tu, to. Zobaczcie, widzicie? Włożymy to. Nie na grzybnie. Dobra. Jest porobione. Już zaczyna wychodzić. Tu też. Tu też. Tam, tam. Dobra, jest ok. No to teraz musimy wsadzić do ziemi. To też już nie będę pokazywał. Odpowiednie drzewo do odpowiednich grzybów oczywiście. <laughs> Muszę wam pokazać po prostu. A jak urosną, to wam pokażę. Tylko zobaczymy, czy wyrosną w ogóle. Już jest, już jest przygotowana ziemia. He. Tylko teraz trzeba jeszcze tylko podzielić. To jest, to jest tylko podkładowa ziemia. Na razie. Zaraz wam pokażę. Muszę to teraz zrobić na, na drzewo miejsca. <laughs> No i tak będzie działać. Zobaczymy. No i właśnie to tak wygląda. Tu powinny kozaczki rosnąć. Tutaj. Tu jest jeszcze takie już starsze drzewo. Rozpadające się, gnijące. Tam jest też kawałek pod spodem. Tu jest z grzybnią.
Grzybnia oczywiście do góry lekko, żeby było. Teraz, teraz warstwa pójdzie ostateczna na te drzewo. Tu jest na prawdziwki, <laughs> a tu jest na kozaczki. I teraz tu będą wcześniej kozaczki, e, a tu mm, później będą prawdziwki oczywiście. Mm, no dobra. I teraz na to trzeba teraz y, odpowiednią y, ściółkę dać. Wyścielić to wszystko odpowiednią ściółką. A to już później Wam pokażę. Mm, to się trochę to, to drzewo troszkę poleżało w wodzie. Najważniejsze, że grzybnia już się zrobiła. Tak troszeczkę wystarczy. A potem resztę. Później, później jak to zacznie rosnąć, to grzybnia się zrobi w jakieś dwa tygodnie, także powinna się zrobić, a grzyb w zależności potem, no nie wiem, do miesiąca grzybnia, ale no zobaczymy. <laughs> No, zobaczymy. Jest jak jest. W każdym razie tu powinny być kozaczki, a tu prawdziwki. A pokażę Wam potem, w którym miejscu to mam y, tą własną hodowlę. Na razie jeszcze muszę tu wyścielić to wszystko odpowiednią ilością ziemi i ściółki. I dopiero potem pod tą ściółką, tutaj na tym jak się zrobi grzybnia, dopiero między tymi kawałkami drzewa powinny rosnąć grzyby. Tu tak samo. Ile tego będzie, to nie mam pojęcia. I czy w ogóle będą. <laughs> Może być w tym roku, że nie, nie będzie, ale dobra. Yy, jak to wyście, wyścielę ściółką odpowiednią, to Wam pokażę. Właśnie podlewam. I wiecie co? <clears throat> Tu Wam pokażę. Nie chcę za bardzo odkrywać, widzicie? Tu jest grzybnia. I to sporo. Tu gdzieś będzie na pewno też. Ale nie chcę za bardzo śmigać. O, jest. Palcem śmigać. To jest grzybnia, tu wszystko się robi. Tu na stronie tych. Muszę ją przykryć, tak była. Tu na stronie, a tu. Tu też jest, patrzcie. Grzybnia się robi. To białe tu, to jest grzybnia. Chyba. <laughs> Chyba tak. O, chyba tak. Na pewno. Gdzieś tam. Już nie będę, tu jest. A tu gdzieś była też jeszcze. Widziałem.
Jest tam coś białego, zaczyna się robić. Dobra. Muszę to poprzykrywać. Dobrze. Niech się to dusi. Wszystko. Muszę jeszcze trochę więcej liści chyba przynieść. Grzybnia jest w każdym razie. Już zaczyna się robić. Oczywiście te otwory, które tam miałem. Ech. W tym drzewie to zrobiłem samemu. Grzybnia zaszczepiona. I to się tu kisi teraz. Wszystko, ale jest grzybnia. Najważniejsze, że jest. I teraz widzicie, trzeba czekać po prostu, aż ta grzybnia puści grzybki. <laughs> Zobaczymy, czy będą, czy nie. No taki eksperyment. Także tu powinny być prawdziwki, a tu powinny być <laughs> kozaczki. A zobaczymy jakie, może czerwone, może brązowe. Trudno powiedzieć, nie chcę tu grzebać za bardzo. Po prostu ja to podlewam od czasu do czasu i tak to wygląda. No, to jest tak odpowiednia już ściółka. To nie jest tak, że ziemia tam tylko podkład, a reszta to jest odpowiednia ściółka zrobiona przeze mnie, skomponowana. Dobra, no zobaczymy co, jak będzie wyrastać. Jakieś maluchy czy coś, to wam pokażę oczywiście. Bo jak nie będzie, to wam tego nie <laughs> pokażę. Zobaczymy, czy coś urośnie. Dobra. <clears throat> To idziemy wpierw. A, czy nie? Dobra, idziemy od razu. <laughs> Patrzcie, jak tu porosło wszystko. Normalnie. Cukinie są ogromne. Jak ślimaki nie zjedzą oczywiście. Bo wszystko jedzą. Widzicie? Tam już gnije jakaś. Ale na bieżąco się urywa. Tu jest jakaś większa. Widzicie? Tam się patrzcie, ile ślimaków. Tu już ślimaki. A, po prostu wszędzie te ślimaki. Nawet w kwiatku. Zobaczcie, siedzą. Widzicie to? To jest, to jest masakra po prostu. Wszystko. Wszystko zjedzą, wszystko. Dobra, ale nie o tym. Bo tu też są cukinie, ogórki. Fajne są, powiem wam. <laughs> Już jadłem. Wszystko zjedzone. Ale muszę wam pokazać. E, teraz to tak wygląda. Tu mam szklarnię, widzicie. A tu mam <laughs> na moje grzybki. No, ale tu, tu prawdziwe powinny rosnąć. Na razie nie ma. Jeszcze nie ma. Widzicie, tu dałem takie te, bo po prostu tak mi to zarasta tu. Jest po deszczu teraz, bo tak lało. Patrzcie. Tu mi się lepiej urywa, jak jest stąd.
Wzięte. E, tak mi to zarasta i ślimaki po prostu tu wchodzą i, i no ciężko się tego pozbyć. No. E, w każdym razie tu powinny być prawdziwki, a tu kozaczki. Ale muszę wam coś pokazać, bo tu jest oddzielone, widzicie? Gdzie jest na prawdziwki, a gdzie na kozaczki. A tu zobaczcie, co tu jest. Ale oczywiście już zjedzony, no nie? Tutaj, widzicie? Zobaczcie, jaki piękny się wyrósł. Ale ślimak już go musiał dopaść. Po prostu no nie ma... <laughs> Ja nie wiem, czy tu wyhoduję takie większe. Dziennie, co drugi dzień, jak wyrosną oczywiście. Myślę, że to nie będzie ostatni. Żeby uważać po prostu, żeby ślimaki nie, nie zjadły. Bo to jest taki eksperyment grzybowy. Ściółka się składa z kilku warstw, oczywiście z, z drzewa zaszczepionego, zrobionego przeze mnie. I ściółka jest kilkuwarstwowa. Odpowiednia gleba, metodą, metodą prób i błędów. Tu po prostu widzicie, e, o, ściółka się ładna zrobiła. Tylko czekamy na prawdziwki. Ciekawe, czy wyrosną. Ale tego muszę zerwać, bo ja przyjdę tu wieczorem, to jego nie będzie po prostu. Spróbujemy go zerwać, tylko trzeba tu ostrożnie, bo ta ściółka nie jest taka ubita ani nic. Ale spróbujemy go jakoś wykręcić. Ale jak? Moment, żeby nie uszkodzić. O, widzicie? Zobaczcie. Tak wygląda. Trochę pojedzony. O, tu została. Widzicie grzybnia? Tu. Tak to wygląda. Pokażę wam. Troszkę wyciągniemy. Nie chcę uszkodzić tej grzybni, no ale dobra. Patrzcie. Jeden eksperyment. Tak to wygląda. Widzicie? Zobaczcie. To jest grzybnia. To jest grzybnia. Z tego rosną grzybki. Dobra. Zasypujemy. Niech się tu ta grzybnia robi. Tego bierzemy. Tak wygląda.
Ładnie. No i jak coś wyrośnie, tylko jak więcej już wyrośnie, to wam pokażę. Spróbuję je, wiecie, utrzymać te ślimaki, żeby po prostu... Patrzcie, jak ja tu chodzę i tak wybieram. Patrzcie, ile ich jest. Tu, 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 tu. Wszędzie. Po prostu jest masakra, no. Muszę uważać, bo no i już mi tu wlazł gdzieś w, chyba w nocy. Musiał wleźć. No dobra. Tam co jest? O, myślałem, że jakiś prawol już rośnie. <laughs> No tak to wygląda. No ja wam potem pokażę, jak, jak będzie coś jeszcze. No. A tu mam szklarnię. Tu mam szklarnię. A tam są pomidory. <laughs> A już niektóre były zielone, to już oczywiście skonsumowane. Dobra. To jak będzie więcej, to wam pokażę. No to <laughs> pokażę wam, <laughs> bo muszę zerwać. Po prostu, żeby mi ślimaki nie zeżarły, bo po prostu nie umiem ich opanować, tak jak mówiłem wcześniej. Tu na razie, widzicie, ma być prawdziwkowy raj, ale nie ma. Jest wszystko ok, bo widzę, że tu jest wszystko ok. A tu wam pokażę teraz, że tu się coś zaczyna dziać. Czy wy to widzicie? Znowu. Ares, odejdź. <laughs> Bo Ares, Ares już by tu, oczywiście już. Zobaczcie, jakie piękności, jak go będę zrywał. No ja ten to mi urosł, tylko że już tak go obgryzły. Widzicie? No nie idzie opanować. W nocy przychodzą po prostu i... Bo ja tu nie chcę żadnej chemii, wiecie, sypać ani nic. Poobgryziony na dole, już tu już tak obgryzły, że po prostu, patrzcie, muszę to, muszę zerwać. Ale najlepsze jest to, że zobaczcie, jaki młodziak tu wyrósł. Piękny. Wczoraj jak byłem tutaj, nie wiem o której, ale to była taka czerwona tak, a tu jest pa, o, tu jest jeszcze jeden taki. Patrzcie, teraz go widzę. <laughs> Malu, maleństwo, zobaczcie, rośnie. O, jaki malusi, piękny. No dobra, to tego może zostawię, albo nie, nie wiem, może zerwię. A tego zerwię na pewno, tego zerwię na pewno.
Wykręcaj się. Ale, ale się tam, no nie szło go wyr... Tu już mnie, zobaczcie. Ślimaki go obżarły i się urwał. To jest tak w, tam wtegowany. No dobra, zostawiam to. No ładny, patrzcie, czyściutki. Do tego bierzemy. Tego też weźmiemy. O, wykręcimy ładnie. Zasypiemy. O, zobaczcie, jaki ładny. Dwa. Nie wiem, czy tego zostawiać. A może nie chcę, bo podrośnie trochę. Zobaczymy, ile w sumie ich będzie, bo teraz był jeden, to jest drugi, trzeci, czwarty, tu jest piąty. To myślę, że jeszcze coś tu będzie, tak? Ale maleństwo. <laughs> Ten, a ten ciekawe, czy koślimak jakiś nie zje. Musiał tu często chodzić i zobaczyć. A tu mam niedaleko do szklarni, także spoko. No to ja się cieszę. Wyszło fajnie. Grzybki rosną. Jeszcze bym chciał, żeby tu prawuski urosły, to by było <laughs> super. <laughs> Dobra, no to <laughs> ten film się nakręca dosyć długo, wiecie. <laughs> To jest tak, no nie wiem, ale już długo, długo, długo. No i jeszcze raz, jak mi coś wyrośnie więcej, to jeszcze raz wam pokażę. Może puszczę już ten film, a potem dopiero z prawdziwkami. Jak będą, nie wiem, zobaczę. <laughs> Jakoś to tam będzie. Ares, popatrz na mnie. <laughs> Co się gniewasz na mnie, czy co? <laughs> Dobra, ale ładne, co? No, to to jest takie moje poletko, widzicie. No i tu sobie grzyby. Jak nie ma w lesie, to mogę tu zbierać. <laughs> Super, no nie? Ale ten rewelacja. No zobaczcie, jak ten tutaj malutki, a ten jak tutaj ładnie rośnie. Taka zapałeczka. Dobra, te zabieram. Będzie do smażonki. Pomidory. No już te czerwone niektóre tu zebrałem. Tam już znowu czerwienieje. Trochę więcej, jak będzie słoneczka, to będą fajne czerwone. Ares, posuń się. <laughs> Ares, proszę cię. Idź tu, idź tu. Bo ja, wiesz co, ja wam, ja wam puszczę mm, ten film. Zobaczcie tu. To z tego małego chyba to jest ten, albo nie wiem, czy wyżarły ślimaki. Tu rośnie na nowy, świeżutki.
Czerwony. Tutaj wyżarły ślimaki jakiegoś. No korzeń został. Nie wiem, czy to jest... Hmm. O, właśnie takie ślimaki, widzicie? Tu chodzą. O, taki ślimak wstrętny. Idź stąd. No nie, nie da się po prostu opanować. I tu jest na, na te czerwone. A tu widzicie, już zaczyna się coś dziać. Tu jest jakiś, jakiś borowik. Ale nie wiem jaki dokładnie. Niech sobie rośnie. Tam, tam w głębi jeszcze jest jakieś malu, maleństwo. Dobra, nie dotykam tego, niech sobie to tu rośnie. Tu jest, ale on jest jakiś taki dziwny się zrobił. Zobaczcie. Nie wiem, czy on nie... <laughs> Coś z niego będzie. Może będzie, może nie. Tutaj widzicie, tu jest liść. A dobra, to ten liść zostawię w sumie. Jest też jakiś borowik. Ale też go zostawię i dzisiaj wieczorem idę i te ślimaki, bo muszę i ten czerwony <laughs> zostawiam, są za małe. Yy, ślimaki muszę powybierać, może mi je nie zjedzą. Tu jest ciężko, wiecie jak ciężko utrzymać te grzyby przy tych ślimakach. To jest coś strasznego, po prostu przyjdziemy za cztery pięć godzin i już grzyba nie ma. Dlatego puszczę ten odcinek, a potem będziemy na bieżąco, jak będzie coś więcej, po prostu jakieś fajne urosną, to wam będę na bieżąco pokazywał. Ale widzicie, najważniejsze, że już coś, jakieś prawdziwki się pokazały, zobaczcie. Ten z tego chyba nic nie będzie, bo taki jest jakiś już miękkawy się robi. Tu może coś z tego być, to jest ładny. E, no i czerwone widzieliście poprzednio ile. Tu jest jeszcze jeden, a te ślimaki to tak jedzą po prostu, że zasypiemy to. Hmm. No dobra, <laughs> no to, to, to jest moja, widzicie, to jest moja, moje prywatne, moje prywatne grzyby, prywatna hodowla. <laughs> Ale coś się dzieje, w lesie nie ma, <laughs> a ja mam. Tak, po trochu, po trochu mam. Kosimy jak nic. <laughs> Zawsze do jajuszka czy coś, do zupki to zawsze można coś tu wkroić. Najważniejsze już borowiki się zacznie po pokazywać. No, nie wiem co to za, za borowiki, a czy to są siatkowane, czy to są normalne. Szlachetne to raczej nie są. Tak, tam jakby ceglak, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Muszą, niech będą większe. Podlałem oczywiście troszkę. No, no i fajnie, fajnie, fajnie wszystko rośnie, <laughs> powiem wam. Ten mech tu fajnie szybko wy-, wyrósł. Patrzcie, cały czas tu jest. Fajnie rośnie, tam też. Hmm. Tu jest całkiem inna gleba tutaj.
Dobrze, chyba dobrze więcej piasku dałem. Dobra, no to tyle. No to subskrybujcie, <laughs> kombinujcie, <laughs> kombinujcie, komentujcie, czy wam się to podoba, czy nie. Ja w tym roku, powiem, jest, jestem zadowolony, troszkę tych grzybów raczej już nazbierałem. Już fajnie, że po prostu w ogóle coś jest. No i myślę, że w tym roku już jakieś prawuski tutaj też widzicie wychodzą, jakieś borowiczki czerwone już na pewno. No i zobaczymy, co tu jeszcze z tego wyrośnie. Także będziemy na bieżąco, będę wam pokazywał, jak będą jakieś ładne. Spróbuję takie duże wyhodować, ale czy mi się uda, to nie wiem. Dobra, no to tyle. Do następnego. Pa, pa.